Słowa wysoko i niskowibracyjne. Czy wiesz, że każde słowo ma swoją indywidualną wibrację? Są wyrazy wysoko, średnio i niskowibracyjne. To dlatego, kiedy pracujesz nad swoim rozwojem, samoistnie zaczynasz znajdować bardziej wspierające Cię słowa. Natomiast możesz proces swoich zmian, rozwoju zacząć od strony słów mocy i wysokowibracyjnych wyrazów, które użyte z uważnością, samoświadomością i refleksją zaczną rozwijać Ciebie jako istotę. Skąd to wiem? Ponieważ jest to mój autorski program komunikacji spokoju, który stworzyłam na podstawie własnych i nie tylko komunikacyjnych doświadczeń. Mogłabym powiedzieć, że tutaj używamy słów niejako do naprawy siebie. Słowo naprawa używam w cudzysłowiu, dlatego że być może zarezonuje z Tobą lepiej. Czyli poprzez wyrazy i świadomą obserwację tego, jaki efekt następuje w Tobie i w Twoim życiu zewnętrznym, w komunikowaniu się z innymi ludźmi, jesteś w stanie wprowadzić zmianę w swoje życie, w swoje odczucia, w swoje reakcje, w swoje wypowiedzi. Myślę, że lepszą metaforą, porównaniem byłoby tutaj stwierdzenie, że jesteś przepiękną figurką alabastrową, naprawdę przepiękną. Tylko że ona się trochę przykurzyła, troszkę się przybrudziła. Także być może nie widać, jaka ona jest tak naprawdę piękna. I poprzez używanie słów mocy, słów wysokowibracyjnych, niejako oczyszczamy Ciebie z tego całego kurzu, przybrudzenia, tak, aby było widać Twoje piękno, które już teraz jest, tylko być może nieco przykryte. Jeśli interesuje Cię taki sposób współpracy, pracy nad sobą, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, pa!